Witam w kolejnym filmie, w którym pokażę Wam, jak zalogować i aktywować sobie moduł UHP. W jednym z poprzednich filmów pokazywałem, jak wykonać instalację pod montaż takiego modułu. Instalację, która pasuje nie tylko do Vectry, ale też i do innych Opli z tamtych lat. I w tym filmie pokażę Wam, jak właśnie taki moduł sobie uruchomić, ponieważ samo wykonanie instalacji tutaj nie wystarcza. Te moduły wymagają logowania do radia, tak żeby to wszystko nam później działało. Ja do tego celu wykorzystam komputer serwisowy Tech2. Możecie również skorzystać z Opcoma, natomiast Opcom nie robi wszystkiego, no i możecie mieć pewne problemy z zalogowaniem takiego właśnie modułu w swoim samochodzie. Do zalogowania takiego modułu potrzebny będzie karpas waszego samochodu oraz sam moduł, który będzie wylogowany lub ze znanym Wam kodem PIN. Jeżeli nie macie do niego kodu PIN i moduł jest niewylogowany, a najwięcej jest takich właśnie w ofertach sprzedaży w internecie, to również da się to zrobić, ale wymaga to nieco większego nakładu pracy i da się to zrobić przy użyciu Techa. Także o tym może później wspomnę. No a teraz do rzeczy. W samochodzie moim instalacja jest już zamontowana, moduł mam wyciągnięty na razie i zanim go zamontuję, to wyloguję sobie radyjko wraz z wyświetlaczem. Tak jak mówiłem chyba wcześniej, w Opcomie robi się wszystko w praktycznie identyczny sposób. O ile Wam się uda to w ogóle zrobić. Także wchodzimy sobie w rocznik, wybieramy samochód, wchodzimy w informację rozrywkę, echu, czyli moduł multimedialny. Potwierdzamy, potwierdzamy. Wchodzimy w programowanie i wyłączenie zabezpieczenia przeciwłamaniowego. Potwierdź, potwierdź. Teraz wpisuję PIN tego samochodu. Jak słychać, radio zostało wylogowane i również wyświetlacz.
Potwierdzamy. TH na razie wyłączam i mogę zamontować moduł. A więc moduł już podłączyłem. Jak widać, na wyświetlaczu nic się nie zmieniło. Dalej nie ma zakładki telefonu. Więc musimy to wszystko teraz aktywować. W tym celu wchodzimy znowu w diagnostykę, wybieramy rocznik, samochód, informacja, rozrywka. I teraz po kolei. Wchodzimy sobie w ECU, czyli moduł multimedialny. Potwierdzamy, potwierdzamy, potwierdzamy. Wchodzimy w programowanie. Tutaj w konfigurację wariantów programu. Odnajdujemy portal telefonu komórkowego, zmieniamy na występuje. Klikamy program. Programowanie udane. Potwierdzamy. Wchodzimy jeszcze w zaprogramuj konfigurację CAN średniej prędkości. I tutaj UHP zmieniamy na występuje. Klikamy program. Potwierdzamy. Wychodzimy na razie z tego. Jak widać, dalej nie ma portalu. Teraz wchodzimy w DIS, czyli nasz wyświetlacz. I tu robimy dokładnie to samo co w radiu. Czyli wchodzimy sobie w programowanie, w CAN średniej prędkości.
I zaznaczamy UHP na występuje. Klikamy program. Programowanie udane. Dalej nie ma zakładki, więc wchodzimy w konfigurację wariantów programu. Dalej jesteśmy w DIS. Wchodzimy w portal telefonu komórkowego. Zmieniamy na występuje. Przy okazji możemy sobie zmienić konfigurację wyświetlacza. Klikamy program. Jak widać, pojawiła się zakładka telefonu. Teraz wystarczy zalogować radio, czyli klikamy potwierdź. Wychodzimy z wyświetlacza, wchodzimy z powrotem do radia. Wchodzimy w programowanie. Aktywacja zabezpieczenia przeciwłamaniowego. Potwierdzamy. Potwierdzamy.
Sprawdzamy, czy wszystko jest ustawione na występuje, czyli radio, wyświetlacz oraz sam moduł UHP oraz klimatyzacja automatyczna, to w przypadku, gdy macie klimatronika. Moduł DAB, czyli radio cyfrowe, które chyba w Polsce nie działa, jeśli chodzi oczywiście o te oplowskie radia z tamtych lat. Także jeśli wszystko występuje, klikamy program. Teraz co do pinu. Jeżeli kupiliście moduł UHP z pinem, to podajecie PIN tego właśnie modułu. Jeśli to jest moduł wylogowany, to wpisujecie swój kod PIN swojego samochodu. Klikamy Enter. OK. Jeszcze raz kod PIN. OK. No i coś tu chyba źle wpisałem. Jeszcze raz. 8, 0, 8, 4, 8, 0, 8. Radio przestało pingać, także aktywacja udana. Portal telefonu mamy aktywny. Teraz również możemy skonfigurować sobie moduł UHP. To raczej tylko techem Wam się uda. W tym celu weszłem w zakładkę UHP. Potwierdzamy. I wchodzimy sobie w programowanie. Następnie konfiguracja wariantów programu. Za dużo możliwości tutaj nie ma. Z takich rzeczy istotnych włączamy lub wyłączamy funkcję Bluetooth oraz możemy zmienić język. Do wyboru jest to, co widać. Niestety nie ma języka polskiego. Wybieramy to, co nas interesuje. Klikamy program. I to wszystko. Możecie teraz parować telefon z waszym modułem i korzystać z zestawu głośno mówiącego w waszym samochodzie.
Dobra, wracając do modułów, które są niewylogowane i nie znacie do nich kodu PIN, taki moduł można podłączyć do radia. Wtedy pomijacie kwestię logowania, wylogowywania, jedynie wchodzicie w konfigurację kan średniej prędkości w radiu i wyświetlaczu, ustawiacie UHP na występuje i następnie w programowanie kodowania wariantowego i tam również ustawiacie zakładkę telefonu. Po takim zabiegu pojawi Wam się cała zakładka portalu UHP. Jednak gdy w nią wejdziecie, co chwilę będzie wyskakiwał komunikat UHP Save. Żeby się tego pozbyć, należy taki moduł rozkodować i wtedy go zalogować. Żeby go rozkodować, wystarczy Tech2 i system programowania SPS, czyli wgrywacie aktualizację oprogramowania do takiego modułu. Po wgraniu aktualizacji ten moduł zostaje całkowicie rozprogramowany. Trzeba go na nowo skonfigurować, zaprogramować, wszystko robi się techem. Po takim zabiegu oprogramowanie modułu UHP zostaje zaktualizowane, czyli on również zaczyna obsługiwać większą ilość telefonów. No i ten moduł jest rozkodowany, także można go normalnie zalogować już do radia swojego. Dobra, także tyle w tym filmie, jeśli chodzi o logowanie. Dzięki za uwagę. No i do następnego, cześć.